Dzień dobry moi drodzy, bardzo się cieszę, że Was widzę. Chcę z Wami dziś porozmawiać o wyborach i chcę z Wami porozmawiać o rolnikach. To jest temat, który przyszedł do mnie wczoraj wieczorem. Ale zacznę od podziękowań za niedzielne spotkanie, które odbyliśmy online w mojej grupie Eliza Michalik Patroni, do której zapraszam wszystkie osoby, które zostają moimi patronami na patronite.pl, a następnie przyjdą, poproszą o przyjęcie do mojej grupy na Facebooku o nazwie właśnie Eliza Michalik Patroni i tam wymieniamy sobie opinie, poglądy i spotykamy się raz na parę tygodni, żeby porozmawiać. Było świetnie, było mądrze, było inspirująco i było wspierająco, jak zawsze. Za to Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dla mnie to jest niesamowite, że mamy tą swoją grupę, to swoje statko, jak lubię mówić, i czerpiemy z siebie nawzajem. Czerpiemy energię, czerpiemy optymizm, wymieniamy się myślami, poglądami. Wszyscy bardzo tego potrzebujemy, jak sądzę. Cieszę się, że to jest droga dwukierunkowa. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Rolnicy. No właśnie, jak przeczytałam wczoraj, że rolnicy planują na 48 godzin zablokować Polskę, to pomyślałam sobie, o co chodzi? Tak nie wolno. I jak czytam argumenty, bo napisałam takiego tweeta, że tak nie wolno, że blokowanie Polski przez jakąkolwiek grupę zawodową, kim by ona nie była, to jest łamanie praw konstytucyjnych innych obywateli. Zgodnie z konstytucją mamy wolności i prawa osobiste, na przykład prawo do przemieszczania się. Rolnicy, robiąc blokadę obejmującą całą Polskę, uniemożliwiają nam to. To nie jest już protest, to jest terror. I uważam, że władze państwowe powinny znaleźć na to rozwiązanie. Nie wiem jakie, to nie jest moja rola to wymyślać, od tego są politycy, za to im płacimy, do tego ich wynajmujemy przy urnie wyborczej, ale mam takie poczucie, że władze państwowe już powinny coś z tym robić, bo pomijając fakt, że to może być taka inspirowana z Kremla próba sił, czyli podinspirujemy trochę rolników, a wiemy, że są inspiracje kremlowskie, bo widzimy to po transparentach, po hasłach, po okrzykach i tak dalej. Zresztą nawet same protesty to pokazują, no bo to przecież PiS zrobił rzeczy, które nie podobają się rolnikom, ale nie idą protestować pod dom Kaczyńskiego czy pod siedzibę PiS, tylko przeszkadzają wszystkim Polakom i nowemu rządowi, który nic im nie zrobił. Okej, to już świadczy o złych intencjach, ale nieważne. W demokracji wszyscy oczywiście mają prawo protestować. No właśnie, protestować. Tylko moim zdaniem blokowanie Polski to jest przekroczenie granicy protestu. Zauważcie, że tak jest z każdym ludzkim zachowaniem i każdą cechą. Prawie żadne ludzkie zachowanie czy cecha nie jest samo w sobie złe czy dobre. Bardzo często to jest kwestia skali.
Lubisz kogoś, mówisz mu o tym, przekazujesz wyrazy sympatii, spotykasz się z kimś, zjawisz się pod jego drzwiami z kwiatami, urocze. Gdzieś na tej skali to jest urocze. Wystajesz codziennie pod jego domem, nie chcesz przyjąć do wiadomości zerwania, dajesz nieproszone kwiaty, stoisz z tymi kwiatami pod drzwiami, mimo że druga osoba mówi ci jasno, że tego nie chce. To jest już przestępstwo. Pokłóciłeś się z kimś raz, nawet padły za mocne słowa, za grube słowa, kłótnia. Jeśli to zdarza się często, regularnie staje się regułą, to jest przemoc i przekroczenie granic psychicznych, być może fizycznych. Wychodzisz na ulicę, robisz protest raz, drugi, trzeci. Oczywiście musisz trochę poblokować miasto, musisz poprzeszkadzać mieszkańcom, takie twoje prawo w demokracji. Od czasu do czasu to jest protest. Blokujesz cały kraj, wszystkich ludzi, przejazd karetek pogotowia, podróżowanie, normalne prowadzenie interesów, staje gospodarka przez ciebie, to już nie jest protest, to jest terroryzm. Nie mówiąc o tym, że na miejscu Rosji chętnie bym podinspirowała takie protesty i wypróbowała, na ile ja jestem w stanie bez wojska zablokować Polskę. W ogóle świetny patent. Płacę jakiejś grupie zawodowej, oczywiście nie kupuję się nigdy wszystkich, tylko jakieś tam węzły, punkty transmisyjne, jakichś ludzi, jakichś liderów, jakichś wichrzycieli. Przyciągam ich na moją stronę, żeby inspirowali te blokady, te protesty. No i tak sobie testuję. Czy jestem w stanie 40-milionowy kraj zatrzymać na dzień? O, udało się, to spróbuję na 48 godzin. A co będzie później? Zatrzymają Polskę na tydzień? Super. Dla Rosji super patent. W dzisiejszych wojennych, niespokojnych czasach, kiedy obywatele się boją, kiedy tyle się mówi o wojnie informacyjnej, wojnie hybrydowej, kiedy tyle się mówi, że Rosja już tu jest, bo już tu jest, kiedy wiemy, że protesty rolnicze są przez nią częściowo inspirowane, pozwalać tak agresywnej, samolubnej grupie, która posługuje się kompletnie jakimiś terrorystycznymi metodami, blokować cały kraj 40-milionowy, gdybym była Rosją, to by było moje marzenie. Super. Sprawdźmy, na ile mogę zablokować Polskę bez wysyłania jednego żołnierza, bez oddawania jednego wystrzału. Po prostu pstryknę palcem i mam kraj 40-milionowy w środku Europy zablokowany na 2 tygodnie. To jest ta różnica, to jest kwestia skali. Tu gdzieś na początku tej skali są protesty, protesty od czasu do czasu, protesty masowe. A tu na drugiej jakby skali jest blokowanie całego kraju i robienie de facto Majdanu wszystkim innym ludziom, Bogu ducha winnym.
Moim zdaniem w ogóle rolnicy mają za dobrze i ja bym się zastanowiła nad zrobieniem referendum i w takim referendum chętnie bym wzięła udział, czy rolnicy powinni płacić ZUS, bo tak na marginesie, jak patrzę na podatki, które my wszyscy płacimy, jak patrzę na utrudnienia i podatki dla przedsiębiorców, jak patrzę na wysokość ZUS-u, który sama płacę też prywatnie, już nie jestem przedsiębiorczynią, ale sobie płacę jako prywatna osoba i patrzę, ile to kosztuje, to myślę, że rolnicy powinni zacząć płacić ZUS, normalne składki. Może jak tak bardzo nie lubią Unii Europejskiej, to niech nie dostają tych pieniędzy z KPO. Naprawdę. Są branże, które w Polsce bardzo tego potrzebują i nie odbudowały się jeszcze de facto po COVID-zie. Naprawdę nic na siłę. Jak rolnikom jest tak źle i tak nie znoszą tej Unii, i tak kochają tę Rosję, i tak nienawidzą wszystkich Polaków, że tylko by ich blokowali. A co ja mam wspólnego z rządem i z jego decyzjami, żeby mnie blokować? A co ludzie, którzy chcą zawieźć chorych rodziców do szpitala, zrobili rolnikom, żeby ich blokować? Już nie mówiąc o tym, że w normalnym kraju, tak jak w normalnych relacjach, się po prostu rozmawia i protest ma coś pokazać, jest gestem symbolicznym, dlatego powinien zdarzać się, wracam do tej skali, od czasu do czasu. Natomiast jeżeli rząd chce rozmawiać, bo Donald Tusk chce rozmawiać, ministrowie chcą rozmawiać, a rolnicy nie, oni nie będą rozmawiać, oni będą blokować, no to moim zdaniem to jest przekroczenie granic protestu, bo protest to też nie jest wszystko. To nie jest tak, że można zrobić wszystko i powiedzieć, bo ja protestuję. No nie, nie można. No nie. Jest prawo, są ustawy, jest konstytucja. Oprócz twojego prawa są prawa innych obywateli. Na tym polega życie w demokracji, że ciągle negocjujemy ze sobą, co jest ważniejsze, prawo do wolności słowa, czy na przykład czyjeś cześć, czyjeś dobro osobiste, gdzie postawić granice, żeby ludziom nie blokować możliwości wypowiadania się, a równocześnie no żeby inni też czuli się swobodnie i dobrze żyjąc w kraju. Co jest ważniejsze, czy twoje prawo do bycia nieobrażonym, czy moje prawo do powiedzenia, co myślę? Ograniczenie którego prawa przyniesie więcej szkód. Zawsze musimy w demokracji zastanawiać się nad takimi rzeczami. Jeśli chodzi o rolników, to jest moja subiektywna opinia. Uważam, że protesty ok, blokowanie kraju nie ok. Nawet na kilka godzin nie ok. A na dzień czy dwa w ogóle niedopuszczalne. Uważam, że jesteśmy w momencie, gdzie trzeba coś z tym zrobić, bo jeśli nie, to za chwilę będzie blokowany kraj na tydzień czy dwa, a to już jest terroryzm. Po prostu, tak uważam.
No dobrze, to miała być uwaga na marginesie, bo oczywiście sytuacja jest rozwojowa. Ja sama będę z wielką ciekawością obserwować, co zrobi rząd, jak sobie poradzi z tym trudnym przecież, ogromnie trudnym, ja zdaję sobie z tego sprawę, ogromnie delikatnym społecznie wyzwaniem. No niemniej też nie za to płacimy politykom, żeby się bali trudnych wyzwań. Szymon Hołownia na przykład się nie boi i mówi, że Polki, daje do zrozumienia, że Polki są dla niego za głupie, żeby decydować o tym, czy dokonają aborcji, tak? Andrzej Duda się nie boi i mówi, że Polki są dla niego za głupie, żeby brać pigułkę. Notabene ten pomysł, który ma obejść weto Dudy, żeby kobiety brały pigułkę przy farmaceucie, nie. Ja rozumiem intencję, ale to nie jest dobry pomysł. To jest upokarzające, uwłaczające, niekonstytucyjne i bardzo mi przykro, że musimy z takim szariatem w środku Europy ciągle dealować, bo to jest makabra. Czy nie idźmy tą drogą, tak to powiem. Wybory. Życzę Kaczyńskiemu naprawdę takiego zwycięstwa w wyborach zawsze, jak zwyciężył 15 października i zwyciężył w wyborach samorządowych. Ale odstawiam już na bok mój dysfunkcyjny sarkazm, chociaż nie, przepraszam, mój sarkazm nie jest dysfunkcyjny, bo moja wrodzona zdolność do złośliwej obserwacji i sarkastycznych, ironicznych uwag zdołałam przekuć we vlog na YouTubie i obserwacje kąśliwe, ale jak twierdzicie, trafiające bardzo często w punkt, więc zobaczcie, nawet z negatywnej cechy można zrobić coś pozytywnego i niech to nas inspiruje i tego się trzymajmy. Okej. Będę ironiczna. Bloomberg pisze, Tusk wygrał wybory. Onet pisze, cytuję teraz nagłówki Onetu, po prostu zrobiłam screeny, bo nie mogłam uwierzyć. Tak samo zresztą pisała Wirtualna Polska. Onet pisze, Tusk przegrał. Błąd Tuska widoczny gołym okiem. Kolejny nagłówek. Wyniki PiS lepsze niż w Exit Poll. Spektakularna klęska KO i Trzeciej drogi. Kolejny tytuł. Bijatyka w koalicji rządzącej. Błaszczak. Ruszamy po zwycięstwo w eurowyborach. Czy pominąwszy, że te nagłówki po prostu nie są prawdziwe, bo nic takiego w Polsce się nie wydarzyło, więc jeden z największych portali, bardzo wdzięcznie mu w tym wtórowała Wirtualna Polska, o której też co nieco dowiedzieliśmy się w ostatnich tygodniach. Czy pomijając, że te nagłówki nie są prawdziwe, to po prostu w tych tekstach brakowało analizy, co naprawdę się stało. A nie mogło tej analizy być, bo te nagłówki były po paru godzinach od wyborów, kiedy jeszcze tak naprawdę nie było oficjalnych wyników z Państwowej Komisji Wyborczej. I to jest to, co się dzieje w Polsce. I to jest to medialne przygotowanie i przekręcanie narracji tak, żeby widzowie i czytelnicy nie dowiadywali się, co się naprawdę dzieje. Hitem już w ogóle to chyba było na Onecie, albo na Onecie, albo na Wirtualnej Polsce. Był taki nagłówek, z pamięci cytuję, ale o to chodziło.
że gdyby to nie były wybory samorządowe, tylko parlamentarne, to PiS dziś wygrałby wybory. Czyli zobaczcie, jak dyskontowane są w mediach wybory, jak opisywana jest rzeczywistość. Twarde liczby świadczą o tym, że jednak w większości samorządów rządzi Koalicja Obywatelska, ale zdaniem dwóch głównych portali Kaczyński wygrał i idą po zwycięstwo w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Oczywiście zachodnie media zauważyły, że te wybory były testem dla nowego rządu. Zauważyły, że Prawo i Sprawiedliwość jest nadal silne i mocno się trzyma. To jest oczywiście prawda, dlatego od pierwszego dnia po wyborach, zresztą nie jest to żadna nowość i news dla kogoś, kto umie patrzeć. Dlatego właśnie od pierwszego dnia po wyborach, do czego jeszcze dziś wrócę, mówię, nie poddawajcie się euforii. To nie jest początek końca, to nie jest nawet koniec początku. PiS jest silną, mocną partią, która wciąż nie wiem dlaczego nie została zdelegalizowana. Kaczyński nie wiem dlaczego nie zostaje podciągnięty za sprawstwo kierownicze, a jest taki paragraf w kodeksie. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego opóźniania w rozliczeniach, nie rozumiem tej pobłażliwości, bo przecież PiS nie śpi, tylko przegrupowuje siły, o czym świadczy Jacek Kurski stojący za plecami prezesa Kaczyńskiego na wieczorze wyborczym, a Jacka Kurskiego lekceważyć nie należy. To jest jeden z groźniejszych i najskuteczniejszych polityków w PiS. I wiem, że Jacek Kurski to dokładnie chciałby usłyszeć, no ale tak jest. Telewizja za Jacka Kurskiego to było bezprecedensowo skuteczne, złowrogie narzędzie szczucia i propagandy. To była bezprecedensowo i przerażająco skuteczna gadzinówka. I Jacek Kurski wie, jak to się robi. I Jacek Kurski zrobi to znowu, jeśli dostanie pole od nas, od obywateli, od dziennikarzy i od nowego rządu. A na razie wygląda na to, że dostaje to pole. I to mi się bardzo, bardzo nie podoba. Frekwencja w wyborach samorządowych zawsze była słaba, często nie przekraczała niecałych nawet 50%. Więc jeśli wynosi między, nie wiem, 51 a 54, to wcale wbrew pozorom nie jest tak źle. To mówię a propos tej słabej frekwencji, nad którą symetryści ubolewają. No pewnie można było zrobić akcję chodźmy na wybory, twój głos coś zmieni, twój wybór coś zmieni i tak dalej. Nie zrobiono tego i tutaj możliwość została przespana, ale czy frekwencja nie była wcale tragiczna, zważywszy na wybory samorządowe?
Oczywiście na Prawo i Sprawiedliwość tradycyjnie zagłosowali mniej wykształceni rolnicy, których w tym momencie w ogóle nie rozumiem, bo PiS im zrobił z 4 liter jesień średniowiecza, oni lecą i głosują na PiS. Widziałam taki kontrowersyjny rysunek, żart rysunkowy, który jednak oddaje prawdę, mimo że jest brutalny, jak stoi polityk PiS ze spuszczonymi spodniami i wypiętą tylnią częścią ciała, a rolnik klęczy i takim wielkim jęzorem go liże po tym zadku. No niestety, tak to wygląda. Na PiS zagłosowali też częściej bezrobotni, ludzie niewykształceni i mężczyźni odrobinę częściej niż kobiety. I zanim zaczniecie na mnie krzyczeć, o Boże, Michalik znęca się nad elektoratem PiSu, ja w ogóle elektoratom poświęcę odrębny odcinek i pogadamy sobie o tych elektoratach, to nie znęcajcie się nade mną, bo ja mówię o faktach. No przykro mi, że takie są fakty i przykro mi, że fakty niektórych z Was obrażają, ale takie są fakty. Tacy ludzie głosują na PiS. To nie ja, to GUS, to PKW publikuje te statystyki. Sorry. Mówię po prostu jak jest. Nie wiem, czy są jacyś ludzie po stronie demokratycznej, którzy są w stanie tak skutecznie działać. Nie mówię tak obrzydliwie, nie mówię o obrzydliwych metodach, mówię skutecznie i tak jasno i bezwzględnie, bo jest tu potrzebna jakaś pewna doza bezwzględności widzieć przeciwnika politycznego, antydemokratyczną, faszystowską partię, faszyzującą partię, którą jest PiS i skutecznie jej się przeciwstawić. Może Krzysztof Brejza, chociaż nie wiem, może Roman Giertych, chociaż nie wiem. Na pewno są zdolni do tego politycy w rządzie, no ale oni są zajęci układaniem Polski od nowa. Na pewno potrzebni są ludzie o skuteczności Jacka Kurskiego po demokratycznej stronie i na pewno uważam, że te wybory były wake-up callem. Pobudka, panowie i panie z rządu i z ław sejmowych prodemokratycznych. Pobudka, obywatele, tego nie muszę mówić, bo piąta władza na szczęście mocno patrzy na ręce już dziennikarzom i widzę to czytając, obserwując komentarze i dobrze, bo dziennikarstwo się wali. Widzę chociażby to po nagłówkach po wyborach. Czy wiecie, że pominąwszy te skandaliczne nagłówki, o których Wam mówiłam, tą próbę manipulowania Wami, czy wiecie, że naprawdę nie przeczytałam ani jednej sensownej analizy po wyborach? Przeczytałam już dużo malkontentstwa. Boże, jaki Tusk jest beznadziejny, jak to on nie potrafi, jak to on coś tam. Szczerze, na miejscu Tuska, tak napisał zresztą jeden z internautów, cytuję, Bob57, na miejscu Tuska, gdybym tak Odrobił kilka punktów procentowych do poprzednich wyborów samorządowych i słuchał z wielu stron o tym, jak to jestem mało zdolny, powolny, że nie realizuję wszystkich złotych myśli i podpowiadaczy. W dodatku, mając za partnerów kłótliwych Hołownię, Kosiniaka i Razemków, to faktycznie pojechałbym z żoną i wnukami na wczasy, po czym zamieszkał w bardziej pogodnym kraju. Tak napisał internauta i to jest dokładnie to, co ja myślę. Kilka miesięcy mamy nowy rząd i już po prostu rozliczanie. Nie rozliczyli afer PiSu, nie rozliczyli bandziorów, nie rozliczyli pieniędzy, nie rozliczyli NBP-u, ale już będą rozliczać Tuska. I to się, słuchajcie, nigdy nie zmieni i widzę, że nawet w tych mediach to się nigdy nie zmieni. Wow. Słowo o TVP jeszcze, zanim przejdę do PiSu, o którym też słowo jeszcze muszę dzisiaj powiedzieć. Słuchajcie, nie jest w porządku TVP. Jest oczywiście o niebo lepsza niż pisowska, bo za PiSu była po prostu szczujnią i umierali przez nią ludzie i niszczyli ludziom życie. W tej chwili to jest normalna stacja telewizyjna, która jest okej, chociaż trochę letnia, trochę bezjajeczna jak dla mnie. Ja bym chciała telewizję w stylu serialu Newsroom. Obejrzyjcie sobie serial Newsroom. Energię, żywotność, power, dobrych dziennikarzy. Takich dziennikarzy, którzy wzbudzają dyskusję na ważne społecznie tematy. Takich dziennikarzy, którzy nie boją się mówić. Były kiedyś takie programy w TVP i chciałabym ich znowu. Osobowości wyraziste, mocne. No, na tym to polega. Każda telewizja to jest show, nawet polityczna, która powinna być merytoryczna, co nie wyklucza charyzmatycznego show, które przyciąga. Telewizja to jest potężne narzędzie, telewizja publiczna, też pokazywania ludziom prawdy o rzeczywistości. Dobrze robiona telewizja publiczna mogłaby być przeciwwagą dla patologii mediów, które ciągle Wam cytuję, dla tych zakłamanych nagłówków. Dla tego bajdurzenia o rzeczywistości i robienia Wam wody z mózgu, Wam odbiorcom, ale nie jest, bo nie jest aż tak dobrze robiona. Moim zdaniem, chcę wierzyć, że to jest początek transformacji, aczkolwiek moje doświadczenie takie PR-owe i życiowe mi podpowiada, że zmiany powinny być boom od razu po wygranych wyborach. Telewizja powinna być jak brzytwa, dobra, powinna być boom, wielka zmiana. Powinno się zacząć od trzęsienia ziemi, a potem jak u Hitchcocka napięcie powinno rosnąć. Powinna być tam energia. Jeśli po kilku miesiącach tej energii nie ma i nikt tego nie chce oglądać i to jest nudne i to jest bezjajeczne, nawet jeśli poprawne, To myślę, że lepiej już nie będzie. I myślę, że ta transformacja nie powinna TVP jeszcze zostać uznana za zakończoną, bo nie stać obozu demokratycznego na utratę mediów publicznych i na utratę ludzi, którzy te media publiczne oglądają i możliwość pokazania im, dlaczego nie ma programów pokazujących afery PiS-u, dlaczego nie ma programów pokazujących propagandę rosyjską, dlaczego nie ma programu pokazujących, jak PiS kłamał i manipulował po to, żeby nie tylko pokazać, że PiS kłamał i manipulował, ale też nauczyć ludzi, pokazać im, jakie są mechanizmy kłamstwa i manipulacji, żeby nie nabierali się na nie w przyszłości, żeby potrafili je wyłapać w przyszłości. Dlaczego tego nie ma? To jest nieedukacyjne i to jest demoralizujące. No i jak słyszę, ciągle w TVP pracuje zbyt dużo szuj, zbyt dużo ludzi, którzy w obrzydliwy sposób wysługiwali się poprzedniej władzy. Też tego nie rozumiem. Kibicuję TVP, znam ludzi, którzy tam są, są przyzwoici, często robią kawał dobrej roboty, ale to za mało. Nie stać demokratów na utratę TVP w taki sposób. Tam jeszcze wiele zmian jest potrzebnych. Okej. I ostatnia rzecz, o której chcę Wam dziś powiedzieć i będę ją powtarzać do skutku. Będę ją powtarzać jak długo trzeba, bo uważam, że to jest potrzebne. Wiem, że wielu ludzi od 15 października uważa, że PiS już został pokonany, że Kaczyński już jest na kolanach, że możemy odetchnąć, że możemy żyć tak jak dawniej i prowadzić interesy jak zwykle. To jest prawda tylko częściowo, ale to nie jest cała prawda. Te pierwsze wygrane wybory, to jest zaledwie wybory w październiku, pokazały to zresztą wybory samorządowe, to był dopiero, ja wiem, że to jest szokujące, bo wszyscy jesteśmy strasznie zmęczeni niemal dekadą autokratycznych, męczących, obrzydliwych rządów, w których wszystko stało na głowie, ale niestety to jest dopiero pierwszy krok do pokonania PiS. To nie jest moment na odpoczynek. Owszem, można się było trochę pocieszyć. Jestem wielką fanką nawet zrobienia święta narodowego 15 października, bo my też potrzebujemy symboli, potrzebujemy dat, gdzie możemy radośnie wyjść na ulicę i poświętować. To jest wszystko prawda, ale potem trzeba pracować dalej. Trzeba zakasać rękawy. Te wybory 15 października to był dopiero pierwszy krok do pokonania PiS naprawdę. Dopiero rozpoczęte rozliczenia, dopiero i dokończenie tych rozliczeń i pociągnięcie do odpowiedzialności nie tylko Płotek, ale najważniejszych ludzi, Ziobry, Morawieckiego, no i przede wszystkim Jarosława Kaczyńskiego, który gdyby pozostał bezkarny, moim zdaniem Byłoby to kompletnie złe i demoralizujące, bo to by oznaczało, że w Polsce wszystko wolno. I po przywróceniu praworządności praca nad pozbyciem się pewnej traumy narodowej, którą my wszyscy mamy tu. Parę lat minimum musi minąć, żeby instytucje dobrze działały. No właśnie, żeby w przypadkach, kiedy inspirowani Rosją rolnicy chcą blokować całą Polskę, żeby państwo potrafiło pokazać, że działa. Ileś tam takich przykładów potrzebujemy przez lata, że państwo działa, żeby znowu po tej traumie autorytarnej poczuć zaufanie. Przez dekadę rządów PiS-u zaszły pewne procesy społeczne, których odwracanie też potrwa. No i oczywiście prawdziwie dobre, wolne, niezależne dziennikarstwo jest częścią tej układanki. My w tej chwili, dziennikarze szorują po dnie, ten zawód szoruje po dnie. Też trzeba go odbudować, też trzeba niezależnych, wolnych dziennikarzy, no między innymi tej niezależnej telewizji publicznej. To jest jeszcze tyle roboty, że już mówiłam wam o Kramerze z Kronik Seinfelda, który robi psz, psz, to jest tyle jeszcze roboty. To jest po prostu jeszcze kupa pracy. Mam nadzieję, że kupa tutaj nie okaże się proroczym słowem. Wybaczcie mój przaśny anglosaski humor i mam nadzieję, że nie freudowskie skojarzenia. Tego jeszcze trzeba. I ja przypominam, nie wiem, czy mamy tyle czasu, to jest w tym wszystkim najstraszniejsze, bo wojna za granicą, bo tu czytam, że Mołdawia zagrożona, bo nie wiadomo, kto wygra wybory w USA, bo jeszcze może być różnie, możemy nie mieć tych lat. Ale nawet założywszy na chwilę optymistycznie, nietypowo dla mnie jako Kasandry, ale załóżmy, że nawet mamy parę lat, żeby to zrobić. PiS powinien być zdelegalizowany, to też będę powtarzać. Nie wiem, dlaczego nic o tym nie słyszę. PiS wciąż ma zasoby, doświadczenie sprytnych i bezwzględnych ludzi, na przykład jak Jacek Kurski. PiS ma wsparcie Rosji i sprzyjających Rosji innych krajów, z którymi już zawiązywał koalicję. Europa nie jest dziś przyjazna. Prawica nacjonalistyczna, faszyzująca prawica wygrywa wybory i wygrała wybory w wielu krajach i może wygrać wybory za chwilę w wielu krajach. Gdy PiS znowu dojdzie do władzy, gdyby tak się stało za kilka lat, to to, co widzieliśmy w ciągu ostatnich 8 lat, to będzie nic. Oni stracą, oni już w ogóle mieli niewiele hamulców, ale jeśli za 4 niecałe lata dojdą znowu do władzy, a tak się może zdarzyć, jeśli nie zostaną rozliczeni naprawdę, ukarani i zdelegalizowani. I jeszcze przecież mamy Konfederację i jeszcze mamy inne narodowe, nacjonalistyczne, faszyzujące ruchy, które się na podatnym gruncie ze wsparciem Rosji w Polsce rozwijają. Jeżeli po prostu puścimy ich wolno, to to, co zobaczycie za 4 lata, jak PiS albo coś a la PiS znowu dojdzie do władzy, to będzie orgia przemocy, dyktatury i bezwzględności, o jakiej wam się nie śniło nagle, nawet w ciągu ostatnich 8 lat.
Ja Wam to dziś mówię, zapamiętajcie to, bo 4 lata szybko miną i zobaczycie, co będzie. Uwaga na koniec. Polacy nie lubią przewidywać złych rzeczy. Nawet uczciwi polscy dziennikarze zauważyłam, że nie bardzo lubią przewidywać złe rzeczy. Ja jestem pod tym względem dziwna. Zawsze od początku mówię, że przewiduję najgorsze rzeczy, bo ja uważam, że dziennikarz jest od patrzenia, co się może nie udać, a nie pijania panów nad tym, co się udaje, chociaż czasem można pochwalić. Ale zauważyłam, że Polacy, taką mam obserwację, refleksję, nie lubią przewidywać złych rzeczy, bo w naszej polskiej mentalności i nie lubią zabezpieczać się, bo przewidywanie złych rzeczy jest nie po to, żeby je przewidywać i się dołować. Przewidujemy złe rzeczy po to, żeby się przed nimi zabezpieczać. I moim zdaniem nie lubimy tego robić, bo w naszej gdzieś niemądrej polskiej głowie mam wrażenie, zalęgło się takie przekonanie, że przewidywanie złych rzeczy i podejmowanie prób, żeby im przeciwdziałać, to jest wywoływanie wilka z lasu. To jest tożsame z tym, że te rzeczy się wydarzą. Jesteśmy przesądni, nie lubimy spisywać testamentów, bo uważamy, że jak spiszemy testament, to umrzemy. Nie bądźmy przesądni. Przewidywanie złych rzeczy, które się mogą zdarzyć, to dobra umiejętność, to dobra cecha. To są rzeczy, które zapewniają mądrym, myślącym ludziom bezpieczeństwo. Kto przewiduje wcześniej, jest bezpieczny. Zacznijmy to robić. Dziękuję Wam bardzo. Taka jest moja garść refleksji na bieżące tematy i do zobaczenia za dni kilka.